Z nami jest prezes zarządu Zakładu Doskonalenia Zawodowego w Kielcach, pan Jerzy Wątroba, kolejny skrzydlaty, kolejny laureat naszej nagrody.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, produkt, za który dostaliście nagrodę, jest taki trochę nietypowy, bo nie do końca komercyjny. Za kursy, za które dostaliście nagrodę, uczestnik nie musiał płacić. Jak to się stało?
Nie musiał płacić, tak, ale e, płaci państwo polskie i Unia Europejska. Są to kursy organizowane właśnie między innymi z funduszy z Unii Europejskiej. Organizujemy ich dużo, dużo, bardzo dużo w tej chwili, w zeszłym roku. Ten rok będzie obfitował w dużą ilość kursów na terenie całego województwa świętokrzyskiego. We wszystkich miastach powiatowych są nasze jednostki, które właśnie dla mieszkańców naszego województwa i nie tylko, bo jeszcze mamy mazowieckie, część ośrodków, organizujemy właśnie te kursy. No, chcemy się poprzez takie działanie przyczynić do podniesienia kwalifikacji naszej społeczności.
No właśnie, a jakie kwalifikacje można zdobyć?
Najprzeróżniejsze.
Na przykład.
Na przykład instruktora e, hipoterapii. Taki najnowszy, najnowszy kurs.
A z takich, a z takich powiedzmy, no bardziej znanych, bardziej dostępnych. Nie każdy może chcieć być instruktorem hipoterapii. No.
No ale powiedzmy dobrze obsługującym komputer na pewno każdy chciałby być. Spawaczem też polecam. Bardzo popłatny zawód w tej chwili w Polsce i za granicą. Kierowcy wózków jezdniowych. Cała, cała, cała gama. Trudno wyliczyć, bo naprawdę jest tego mnóstwo.